W zeszłym roku w nocnym Wrocław półmaratonie wzięło udział ponad trzynastu tysięcy uczestników. Mieli do pokonania trasę, która wynosiła prawie dwadzieścia dwa kilometry. W tym roku organizatorzy mają nadzieję, że półmaratończyków będzie zdecydowanie więcej. Co więcej, do przebiegnięcia będą mieli zupełnie nową trasę. Jaką? Z tego dowiecie się z mojego materiału. To są wrocławskie fakty, a ja mam na imię Marcin Lustig. Zapraszam serdecznie.
Dzisiaj ogłosiliśmy, że chcielibyśmy, żeby tyle osób się pisało, co ma dystans półmaratonu, czyli dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt pięć osób. Zobaczymy, czy to się uda, jesteśmy dobrej myśli. No to jest prawie dwadzieścia dwa tysiące osób, więc wchodzimy w taką już elitę europejską i tego sobie życzymy. Chcielibyśmy dobić do tych najlepszych w Europie, do tej Ligi Mistrzów Europejskiej, jak Lizbona, jak Rzym, jak Paryż czy jak Berlin, tak? To są takie półmaratony, które są topowymi półmaratonami. My pukamy do ich bram, chcielibyśmy być powiedzmy tak jak Rzym, dwadzieścia dwa tysiące osób, żeby się zapisało, no to już będziemy w tej dziesiątce powiedzmy takich topowych półmaratonów.
W tym roku największą atrakcją dla uczestników będzie to, że dwunasty nocny Wrocław Półmaraton będzie miał zupełnie nową trasę. Trasa, która swój początek i koniec będzie miała na Wrocław Tarczyński Arena. My zapytaliśmy organizatorów, jak dokładnie będzie przebiegała ta trasa, a z kolei policjantów zapytaliśmy, czy będą utrudnienia dla kierowców. O to, co usłyszeliśmy, posłuchajcie sami.
Nowa trasa jest zupełnie inna niż w latach poprzednich. Ona wynika z tego, że słuchamy biegaczy i chcemy z nimi jakby współpracować. Co roku się ankietujemy i w tym roku wyszło na to, że już ta trasa z Stadionu Olimpijskiego jest za mała, jest za wąska, więc zmieniamy całkowicie trasę i startujemy z Tarczyńskiej Arena. To, to będzie trasa bardzo szybka, to będzie trasa bardzo bezpieczna i to będzie trasa bardzo szeroka, ale też przy okazji będą perełki Wrocławia, bo to też jest bieg nocny, to też jest bieg jakby, który ma dać ludziom fan z biegania i będziemy też biec w różnych miejscach, które są jakby charakterystyczne dla Wrocławia. Startujemy z Alei Śląska, biegniemy, biegniemy Legnicką, Lotniczą, praktycznie do Jana Pawła, to jest prosty odcinek sześciu kilometrów, jest bardzo szeroki, bardzo bezpieczny. Wbiegamy w te piękne zakątki, jak pani prezydent mówiła, rynku, Mostu Grunwaldzkiego, Mostu Piaskowego, mostów uniwersyteckich i później znowu przez do Jana Pawła drugiego i wracamy znowu pełną prostą sześć kilometrów do stadionu Tarczyńskiej Arena. Właśnie wbrew pozorom to będzie mniej wadząca trasa niż dotychczasowe trasy, dlatego że ulica Lotnicza i Legnicka, one biegną koło siebie i będzie de facto jeden pasek zamknięty drogi, więc jeżeli chodzi o utrudnienia, tak jak też policja mówiła, one będą o wiele, wiele mniejsze, a nam będzie wiele, wiele łatwiej to zabezpieczyć, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Nawet sam start półmaratonu, który odbędzie się na Alei Śląskiej, czyli na jezdni, gdzie jest pięć sześć pasów ruchu, będzie ułatwiony dla wszystkich uczestników. Ten start nastąpi szybciej, a cała trasa, która będzie przebiegała praktycznie tam i z powrotem, czyli do Mostu Grunwaldzkiego i Ronda Reagana i z powrotem przez Świętego Mikołaja i później znowu Lotniczą, Legnicką, będzie dużo szersza niż poprzednie trasy, także trasa na pewno będzie też szybsza, gdzie zawodnicy będą mogli też bić swoje rekordy życiowe.
Mniej utrudnienia dla kierowców wrocławskich?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Mniej skrzyżowań będzie na całej trasie. Może to będą większe skrzyżowania niż na poprzednich trasach, ale wydaje mi się, że jak już kierowcy będą wiedzieli, że jest półmaraton, a to już jest, można powiedzieć, no, historia Wrocławia, tak? Ten półmaraton wrocławski. Także kierowcy wydaje mi się, że będą przyzwyczajeni i będą ko- korzystnie patrzyli na tych, na tych biegaczy. Każdego roku zabezpieczeń. Naprawdę jest to bardzo fajnie zorganizowana impreza. Jest bardzo dużo kibiców na trasie, którzy kibicują biegaczom, także myślę, że kierowcy się także dostosują do, do kibiców i nie będą za bardzo narzekali na utrudnienia w ruchu, a my jako policja na pewno będziemy się starali, aby tych utrudnień w ruchu było jak najmniej.
A wy koniecznie podzielcie się z nami w komentarzach, czy też weźmiecie udział w tym półmaratonie i jak podoba wam się nowa trasa. Pamiętajcie również o tym, aby zasubskrybować nasz kanał.